Cześć moi drodzy, z tej strony Baron, witam was bardzo serdecznie w zapowiedzi odcinku specjalnego na moim kanale. Odcinek specjalny na dwa tysiące wyświetleń, no wow, okej, ale yy, odpowiem teraz na kilka pytań, które się przewinęło podczas gdy nagrywałem filmy. Yy, pod komen- w komentarzach były pytania, odpowiem teraz na nie. Wyszukałem je. I pod tym filmem zadawajcie pytania jutro, czyli dnia osiemnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku pojawi się Q and A na moim kanale. Szybko zadawajcie pytania, mało czasu, ale damy radę. Pytanie numer jeden. Jakim programem nagrywasz? Nie widać? Bandicam. Pewnie tutaj gdzieś będziecie mieli wielki napis. Pytanie numer dwa, dwa, dwa. Na jakim sprzęcie nagrywasz? Ogólnie na laptopie marki Acer. Hmm. Kiedy Morrowind? No ludzie, no. Dobra. Po Q and A. Czy będzie jeszcze United Eleven? W to wątpię. Po prostu z gry ciągle wywala. Serwery popadały. Z zero aktualizacji chyba od grudnia albo listopada. Yy, dopóki nie będzie, się nie poprawią, nie, nie ma mowy. I ostatnie pytanie z zapowiedzi. Czy będzie więcej filmów z komentarzem? No jeśli chcecie, no to będą. Dużo nie obiecuję, ale może tak. Podkreślam, może. Ale raczej... Dobra, zastanowię się. Na Q and A prawidłowym się dowiecie. Żegnam was bardzo serdecznie. Cześć!